I could be, I could be anybody else. It could be, it could be any other place. I believe, I believe once you understand, you will see. Flying up high with my arms open wide, leaving a trail of doubts down. And touching night sky, shine it up, letting my heart take a lead over my mind. I walk among the silence of trees and birds and people heard without remorse, no. All I want is to be true, so I can feel the power in music of the soul. The time flows like never before, like never before since I found out my desire for more, going away from the shore. I, I stand by for the voice in my head saying it's best time for change. I wanna reach out and gotta let go of myself and find my own way. I could be, I could be anybody else.
Takie rzeczy w naszym studiu w związku z tym, że dziś Międzynarodowy Dzień Jazzu. Przed Państwem wystąpili miłośnicy tańca z Gdańskiej Akademii Artystycznej.
Tak sobie myślę, że to jest dobry sposób na rozbudzenie się rano, taka taneczna gimnastyka.
Możesz spróbować, proszę cię bardzo.
To może po programie.
Przed powinieneś.
Przed powinienem.
No tak, żeby się rozbudzić.
To prawda.
Szanowni Państwo, a my teraz zaprosimy Państwa do tego, żebyście się zapoznali z wyjątkową organizacją, najstarszą tego typu organizacją w Polsce.
Tak, Konwent Polonia, taką nazwę nosi ta organizacja, obliczy już sto dziewięćdziesiąt jeden lat. No i niebawem o postaciach tworzących historię tej organizacji będzie można posłuchać w Sopotece.
Korporacja Akademicka, Akademicka Konwent Polonia, jej przedstawiciele Stanisław Haczkowski i Przemysław Mędrkiewicz.
Dzień dobry.
Panowie, te zdjęcia, które widzieliśmy, to były zdjęcia z...
Komerszu Narodów Bałtyckich, który był organizowany właśnie przez Konwent Polonia. Jest to święto korporacji akademickich powstałych na terenie Inflant, głównie Dorpatu i Rygi. I one są organizowane co roku naprzemiennie we wszystkich krajach, skąd się wywodzą, czyli Polska, Estonia, Łotwa i Niemcy. W tym roku Komersz Narodów Bałtyckich odbędzie się w Warszawie i będzie organizowany przez naszą bratnią korporację Welecję.
Ja myślę, że od tego warto zacząć. W jakich okolicznościach powstała ta organizacja, bo powstała w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku.
Dokładnie tak. Konwent Polonia powstał w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku w Dorpacie. W tamtym czasie na Uniwersytet Dorpacki zaczęła napływać polska młodzież. To się jeszcze wzmogło po powstaniu listopadowym i ta młodzież, ci młodzi ludzie, którzy tam się przenieśli, oni chcieli nadal kultywować polskość, polskie tradycje, język, obyczaje i uznali, że najlepszą drogą ku temu jest właśnie działalność w takiej organizacji jak Konwent, której podstawowym celem i zadaniem jest wychowanie swoich członków na dobrych obywateli, Polaków i ludzi.
Korporacja jak to korporacja, oprócz tego, że ma swoją historię i wydarzenia, ma też, jak widzimy, swoje znaki rozpoznawcze. Możecie o nich trochę powiedzieć.
Tak, takimi insygniami korporanta po pierwsze jest, są barwy. Każda korporacja ma swoje barwy, zazwyczaj są to trzy. U nas jest to amarant, błękit i biel i jak tu widać mamy je na naszych czapkach, które nazywamy deklami. Są to taki krój klasycznej czapki studenckiej.
Czy ta czapka jest jakąś czapką przekazywaną przez członków korporacji, czy każdy ma swoje?
Nie, każdy, każdy ma własną i, i, i dba o nią jako największą świętość.
Dostaje swoją.
Do tego mamy jeszcze bandy, które symbolizują pasy od broni i na bandach i w innych, i w herbie na przykład mamy cyrkle, które mają swoje znaczenie, gdzie jest zakodowana nazwa korporacji i inne rzeczy.
To, co jest takie niezwykłe, tak sobie myślę, to jest ciągłość istnienia.
Tak, no jest to jakiś fenomen w sumie, że przez tyle lat ciągle znajdują się ludzie, których ta idea skupia i, i którzy, którzy chcą to robić po prostu.
Powiedzieliście panowie, że celem tej organizacji jest, było przez lata też ocalenie polskości, ale też wychowanie dobrych obywateli. Jak, jak, jaka jest teoria według korporacji dobrego obywatela, to znaczy na co stawiacie?
To musi być człowiek przyzwoity, inteligentny, który wykazuje się wieloma przymiotami. Musi oczywiście umieć tańczyć, musi umieć się zachować, musi umieć się wysłowić.
Przez chwilę chciałem zapytać, czy można się zapisać, ale już ja sobie daruję.
Nie, niestety nie można się zapisać. Do konwentu można być jedynie przyjętym na początku, jakby jest taki okres, kiedy e, właśnie na zaproszenie.
Na zaproszenie.
Czyli to jest organizacja akademicka, to znaczy, że ona skupia w sobie z środowisko akademickie z konkretnej uczelni.
Tak, to warunkiem w ogóle zostania korporantem jest bycie studentem, bo na tym etapie życia rozpoczyna się ta kariera korporacyjna. I, i potem oczywiście jakby część ludzi dalej funkcjonuje w środowisku uczelnianym, ale wszystko opiera się o uniwersytety. Jeżeli chodzi o teraz o, o konwent, to skupia studentów ze wszystkich trójmiejskich uczelni. Wcześniej, tak jak na samym początku, był to Uniwersytet Dorpacki, potem od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Uniwersytet Stefana Batorego w Wilnie. Także to były konkretne ośrodki akademickie.
Wiele wybitnych osobistości było w szeregach tej organizacji. Możemy przytoczyć nazwiska?
Oczywiście.
Przykładem takiej osoby jest chociażby Marian Zdziechowski, który był cenionym historykiem i krytykiem literatury, a także filozofem. W późniejszym okresie on został nawet rektorem Uniwersytetu Stefana Batorego w Wilnie. I ciekawe jest też to, że marszałek Piłsudski chciał go wysunąć jako kandydata na urząd prezydenta Rzeczpospolitej, ale filister Zdziechowski nie zgodził się.
Benedykt Dybowski, też wspomniany przez nas na początku, badacz Syberii.
Tak. Badacz fauny Syberii wykorzystał, że został zesłany na badania naukowe. Też był profesorem Uniwersytetu Lwowskiego. Dodatkowo też warto wspomnieć takie postacie jak związane trochę z Pomorzem, bo dwaj nasi filistrzy, filister Wydżga, zresztą dodatkowo znakomity tłumacz Baudelaira i Verlaina, oraz filister Zaleski brali udział w konferencji wersalskiej, gdzie ich zadaniem było wywalczenie jakby dostępu Polski do morza i statutu Gdańska. Także
A więcej takich nazwisk w albumie Polonorum, który przed wami.
dokładnie.
Tak wygląda.
Powiedzmy coś o tej publikacji.
Co, co tam się znajduje?
Album Polonorum jest to spis członków konwentu od początku do wybuchu drugiej wojny światowej. Został on opracowany w obecnej formie przez naszego filistra Jana Trynkowskiego, który jest doktorem historii i specjalizuje się w antyku i właśnie w historii ruchu korporacyjnego.
I jeden taki album może powędrować do naszych widzów. Muszą tylko odpowiedzieć na pytanie, a pytanie brzmi tak.
Oczywiście.
Gdzie znajduje się Muzeum imienia Tytusa Chałubińskiego?
Lekarza i przyrodnika i też człowieka związanego z konwentem.
To jeszcze numer telefonu Państwu podamy, żeby mogli Państwo e, dzwonić.
Dokładnie. Filistrem Konwentu Polonia.
pięćdziesiąt osiem pięćset pięćdziesiąt cztery dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa.
Gdzie, gdzie będziemy mogli usłyszeć, zobaczyć, albo ci, którzy tego albumu przez odpowiedź na to pytanie nie dostaną, gdzie będą mogli spotkać się z publikacją?
Spotkanie autorskie z filistrem Trynkowskim odbędzie się drugiego maja o siedemnastej trzydzieści w Sopotece. Tam będzie można z nim porozmawiać i
I będzie można może też dowiedzieć się, bo pan tak tajemniczo powiedział, że tam oprócz tego, że insygnia konwentu są zawarte w, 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 tej, w tej broszy, w tym znaczku, który macie, też inne rzeczy są, są tam zawarte.
no raczej nie będzie można się dowiedzieć.
Czy to jest tajemnica?
To jest tajemnica.
A, czyli jednak
Więcej takich, więcej takich tajemnic konwent?
Wiele rzeczy i zagadnień związanych z naszą działalnością są oczywi- to są oczywiście tajemnice, ale jakby sam ten album to jest dzieło monumentalne, to jeszcze wymaga podkreślenia, tam jest ponad tysiąc pięćset biogramów naszych członków i wiele z nich jest, ja bym powiedział, niesamowitych, a czasami nawet abstrakcyjnych po prostu, więc już samo przyjście na to spotkanie, tak, jeszcze zdecydowanie, na pewno jeszcze bardziej rozbudzi tą ciekawość i na
jeszcze bardziej rozbudzi naszą ciekawość, podejrzewam.
I wtedy będzie trzeba tropić, kto jest, czy, czy
pewno będzie cennym doświadczeniem.
I czekać na zaproszenie.
przynależność do konwentu jest oficjalna, czy w, to jest publiczna wiadomo.
Oficjalna oczywiście, no insygnia jakby obnosimy ze sobą.
Czyli wtedy będzie się starać się wśród tych, którzy w konwencie są, o to, żeby polecili, jeśli ktoś miałby ochotę.
No można próbować oczywiście.
<laughs> Można próbować.
Nie zabrzmiało przekonująco.
To prawda, widocznie będą jakieś testy i sprawdziany, żeby przystąpić.
Zobaczymy.
Szanowni Państwo,
Bardzo dziękujemy panom za,
Dziękujemy
Dziękujemy.
za rozmowę.
bardzo.
zapraszamy na spotkanie, to zapowiadane, a my teraz spotkamy się z ludźmi, którzy niosą pomoc tym.
Naszym mniejszym, czworonożnym przyjaciołom.
Jest to akcja zbierania rzeczy do ocieplania legowisk psich, budek kocich. Jest to akcja w zasadzie całoroczna. Wszyscy sądzą, że nam jest to potrzebne tylko i wyłącznie w tych najzimniejszych dniach, w sezonie późno jesienno, zimowo, wczesnowiosennym, ale my potrzebujemy takich rzeczy przez okrągły rok. Oczywiście nie w takiej ilości jak zimą, kiedy w zasadzie każde legowisko musi być ocieplone i to nie pojedynczą warstwą. Koce, ręczniki, poszwy, prześcieradła, grubsze zasłony, bo to nam się zawsze przydaje. No nie przyjmujemy rzeczy z wypełnieniem, ponieważ dla psów jest to doskonała zabawka. No, takie rzeczy jak kołdra czy nie daj Boże poduszka z pierzem wytrzymują dosłownie minuty, a czasami sekundy. A niestety kilka razy zdarzyło się, że nasza doktor musiała interweniować, ponieważ psy to zjadły i trzeba było przeprowadzić zabiegi.
Koty w schronisku Promyk znajdują się między innymi w tym miejscu, w którym jesteśmy, czyli w kociej dużej wolierze. E, tutaj też, jak Państwo widzicie, wykorzystujemy tekstylia. E, oprócz dorosłych kotów, które są tutaj, mamy jeszcze bardzo dużo zawsze co roku kociąt i oraz kotów hospitalizowanych, więc te różnego rodzaju koce, ręczniki, poszewki wykorzystujemy także w szpitalu. Wymieniamy te posłania jak często się da. Koty lubią mieć miękko, koty lubią koce, koty lubią poduszki.
Jest dzwonek przy furtce, można zadzwonić i w środku nocy przywieźć. Są tutaj specjalne skrzynie, które e, służą do e, takiego składowania. Także bardzo prosimy o przywóz takich rzeczy przez okrągły rok.
Oliwka i Mucha w naszym studiu. Nasi goście się nie obrażą, że od zwierząt zaczęliśmy przedstawianie, bo to oni są bohaterami tej naszej rozmowy.
Absolutnie nie. To są nasze największe gwiazdy.
Ale z nami także właśnie pani Małgorzata Zawadzka i pan Grzegorz Zaleski ze schroniska Promyk.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie. Już się dowiedzieliśmy przed rozmową, że do wzięcia tylko jeden czworonóg.
Tylko jeden, ale bardzo specjalny.
Jest to Oliwka.
Tak, to jest kotka Oliwka w schronisku od dwa tysiące piętnastego roku, także już cztery lata czeka na dom. To jest kotka, która jako młoda, roczna kotka niestety uległa wypadkowi komunikacyjnemu. Na skutek tego wypadku częściowo ma uszkodzony rdzeń kręgowy. Zdolności motorycznych to absolutnie nie zmienia, natomiast ma, nie ogranicza, natomiast ma problemy z wypróżnianiem.
Nie ogranicza jej w niczym.
I dlatego ten dom do znalezienia jest trudny. Zakładamy, że to powinna być rodzina, która będzie miała dom z ogródkiem, gdzie będzie można wybudować małą wolierę. Oliwka sobie świetnie radzi w takich warunkach zewnętrznych. Jak Państwo widzicie, ma opanowane szelki, praktycznie na każdą imprezę schroniska z nami jeździ, także też jest zwierzakiem, który bardzo szybko adaptuje się do nowych warunków.
Imprezowym, krótko mówiąc.
Bardzo imprezowym.
A na ile potrzebuje, na ile z, z wami się już związała, na ile potrzebuje takich opiekunów i takiego domu, który...
Znaczy domu potrzebuje koniecznie, bo my jako wolontariusze i pracownicy Wiadomo, te zwierzęta się z nami związują, ale nie o to chodzi. Schronisko jest miejscem tylko chwilowym. Dla niektórych zwierząt niestety ta chwila trwa kilka lat. Niektóre jako szczeniaki czy kociaki trafiają do, do schroniska, natomiast nam wszystkim zależy na tym, żeby to była chwila. Więc Oliwka mimo czterech lat w schronisku jak najbardziej potrzebuje domu.
Mucha znalazła.
Panie Grzegorzu, a to rzeczywiście jest tak, że kot przyzwyczaja się do miejsca, a pies do człowieka?
Nie, nie, to jest w ogóle jakiś przesąd.
Mit.
To jest mit, to, to obalam, bo ponieważ ja jestem, że tak powiem, opiekunem, nasza rodzina jest trzech psów i jedne, jednej kotki i absolutnie jest bardzo ona zżyta. Przede wszystkim jest, e, nasza kocica jest zżyta z synem. To jest po prostu coś niesamowitego i w zasadzie się śmiejemy, że my jako małżeństwo mamy trzy psy, a on ma ko- kota, który jest psem, który żyje w stadzie i zachowania takie, że po prostu rewelacja. I jeszcze jeden mit przy tym obalony, bo mamy trikolorkę i wszyscy twierdzą, że to są koty charakterne, nie wiadomo co. Proszę państwa, absolutnie nie. To kwestia tego, że od trzeciego tygodnia, kiedy się u nas pojawiła ta kotka, żyje z naszym synem, który ma lat szesnaście, czyli wyrósł z nią i po prostu jest rewelacją. Jest rewelacją.
Na pana, na pana kolanach Mucha to też pies, który no, przeżył trudne chwile i znalazł dom.
Tak, bo, bo, bo mucha, mucha jak gdyby jak, jak najbardziej jest z naszego gdańskiego schroniska. Po odejściu poprzedniego psa mieliśmy ogromne dylematy. A, że tak jak wspominałem, syn wychowywał się z owczarkiem niemieckim, też adoptowanym z naszego schroniska, więc było trudno wybrać. Mucha trafiła prawdopodobnie, to jest taki ważny element, Mucha jako szczenie, wtedy jeszcze nie było programu identyfikacji elektronicznej tak rozwiniętego, jako szczenie została wyadoptowana i prawdopodobnie po roku czasu została wyrzucona i trafiła do schroniska jako zdziczały pies bojący się wszystkiego, ale jak państwo widzą, po dziesięciu latach wspólnego życia sama zapakowała się do samochodu i sama, na, jak to mówią, na krzywy ryj przyjechała do studia, żeby się pokazać. I tutaj, e, i tutaj właśnie właściwie od momentu, kiedy tak, tak żeśmy rozpoznali muchę e, jako wyrośniętego szczeniaka z schroniska, postanowiliśmy, że będziemy po prostu znakować wszystkie psy, które są w schronisku, żeby nie było, żeby był ślad skąd, jak i dlaczego.
A powiedzcie, czy rośnie świadomość tych osób, które ze schroniska biorą zwierzęta? Przynieśliście do studia też zdjęcia innych kotów, które potrzebują pomocy i wsparcia. Czy ta świadomość jest i ta chęć pomocy takim właśnie zwierzętom rośnie?
Czy raczej szukamy takiego zwierzaka no, nie, nie, niedoświadczonego przez los, przez życie i nie chcemy trochę mieć takiego problemu?
Znaczy z naszej perspektywy sądzę, że jest i tak, i tak. Świadomość jak najbardziej rośnie, natomiast też zdarzają się sytuacje, że ludzie przychodzą troszeczkę jak do supermarketu i zawsze się śmiejemy, że najczęściej jeżeli chcą pieska takiego do kolan, małego, młodego, nieszczekającego,
To wychodzą z dużym i
Nie,
zdrowego, to trochę jak
groźnym.
nie, to jest taki
maskotka.
Mhm.
standard.
My zawsze powtarzamy, że zwierzęta, szczególnie adoptowane ze schroniska, to absolutnie nie są maskotki, dlatego też adopcje to nie jest, nie, nie są podejmowane te decyzje pod wpływem chwili. Zwykle w przypadku psów to jest kilka spacerów zapoznawczych, rozmowy z biurem adopcji, też współpraca z wolontariuszami. W przypadku kotów wygląda to dosyć podobnie.
Także chodzi o to, żeby nie było przypadkowych adopcji, ale
Chodzi o to, żeby ta decyzja zapadła odpowiedzialnie, bo te zwierzęta już swoje przeżyły, żeby im nie
Nie było powrotów.
zdecydowanie.
fundować jeszcze kolejnych takich przeżyć.
Tak, żeby nie było powrotów, bo to jest tragedia.
My kończymy,
To życzymy szybkiego znalezienia domu, chciałem powiedzieć powrotu do domu, znalezienia nowego domu.
ale, ale zakończmy jeszcze takim apelem, że rozsądnych opiekunów, którzy chcą pomóc Oliwce, to zapraszamy, żeby się zgłosili do schroniska Promyk. Bardzo dziękujemy wam za rozmowę.
A Państwu życzymy przyjemnej